Ej, mam pytanie, kompletnie takie w sumie w temacie, ale lekko off-topicowe, nie?
No, no, no.
Czy jak byłeś młody i znalazłeś kiedyś na necie taki jeden keyword, nie?
No.
Który kompletnie nie był powiązany, stary, z nagością i tak dalej, nie? To już go wpisał, żeby się popatrzeć.
No, no, no. Ale na przykład jak?
No nie wiem, że przez przypadek, stary, wpisałeś, nie wiem, jakiś stary randomowe słowo, nie? I się okazało, że wiesz, na przykład, nie wiem, wpisujesz, stary, piłka. I wychodzi ci, stary, jakaś goła baba i ty, stary, znałeś ten keyword i później już go cały czas sprawdzę, czy tylko jest taki pierdolnięty i tak za mało lata.
Weź, kurwa, ty przypierdol jakieś stary, nie wiem, leki na uspokojenie czy coś.
<laughs> No ja za mało lata tak robił.
Totalnie cię nie rozumiem, gościu.
Kurwa, bo... A, dobra. Nie rozumiecie mnie. Ale no było tak.
Ale co? Ja nie rozumiem o co.
Słuchaj, masz wyszukiwarkę Google'a, nie?
No.
Wpisujesz se na przykład, nie wiem, piłka, bo chciałeś, stary, potrzebowałeś, nie wiem, zdjęcie piłki. I wchodzisz w Google Grafika, a tam się okazuje, że tam jest jakaś goła baba. A masz, stary, 7 lat.
Ale nie było takich rzeczy.
No kurwa, jak nie było, jak ja tak miałem.
To znaczy, że twój stary musiał mieć chujową wersję Google'a, stary. Jakąś, kurwa, z deep webowską.
Dobra. Nie czaisz.
Pojebało ci się coś, stary, chyba na tym programie.
Dobra, bo ty po prostu byłeś z wyrolem całe życie. I ty tak, najgorsze, jebańsko.
No. Twój stary oglądał pornosy, a potem przeszło na młodego.
<laughs>
Chyba, że nie rozumiem. Ale jestem pewien, że akurat twój stary...
Dobra, no widzisz, widzowie tak mieli.
Jestem pewien, że akurat twój stary na pewno coś takiego wpisywał.
Ej, mogę powiedzieć fun fact? Mogę powiedzieć kiedyś fun fact. Mój... <laughs> Dobra.
Jeszcze, żeby nie było geneza, żeby się nikt nie obrażał, stary od Ulfika to jest bardzo fajny ziomek. <laughs> I to jest bardzo dobry ziomek.
Dobra.
Dlatego to z opowieści Kuby jestem w stanie tutaj wywnioskować, że twój tata lubił czasami odjebać.
Dobra. Co ty w ogóle mówisz, kurwa?
<laughs>
Dobra, mogę powiedzieć jedną taki fun fact, śmieszną historię, jak już jesteśmy w temacie takich rzeczy. To kiedyś przychodzę sobie, tego nigdy nie mówiłem, nawet dziadkowi tego nie powiedziałem.
No, no, no.
Kiedyś, stary, przychodzę, nie? I wiesz, mój dziadek zawsze gra w szkata na kompie. No i nie wiem, co mnie podkusiło, ja sobie historię sprawdziłem, nie?
No, no. No, no.
A tam jakiś, wiesz, stary fest, kurwa, takie raw rzeczy, nie?
U dziada?
Ja u dziadka.
Kurwa, dziadek Heniek to jest taki luj.
Ale jest taki ziom, nie? Kurwa, tak najbardziej go kocham.
<laughs> Ej, pojechałbym do niego, stary, na kawkę.
To jest super ziom.
Musimy do niego podjechać, bo akurat dziadek Heniek
Może musimy.
Mega ziom.
Mega ziomek. Dziadek to wariat akurat jest.
Dziadek to...
Ale przez to, co powiedziałeś, a biorąc pod uwagę, że akurat twoi dziadkowie są wjebani trochę w neta, to co na to powie twoja babcia?
Oglądają. Oglądają. A moja babcia to...
Właśnie, ej, rozjebałeś się na dziadka.
Ty, kurwa!
E60.
O kurwa!
E60, E60.
Babciu, to wszystko są żarty, kurwa!
Ja ale jak ty mogłeś to odjebać, chłopie? Jak mogłeś...
To są żarty.